Cześć, witam Was. Tutaj kolejny odcinek z pułapek. Tak, dzisiaj Wam zaprezentuję dwie pułapki. Tu już widzicie jedną, ta będzie na koniec. Najpierw jedna. Tu jest dziura, której nie powinno być, ale ją zrobiłem, żeby potem wylecieć, bo mi się nie chce później niszczyć. Słuchajcie, wejdziecie w tą pułapkę i nie możecie już wyjść. Tutaj są ten. Poczekajcie, bo do mnie telefon dzwoni. Cześć, jesteśmy z powrotem. Niestety mój tata nie mógł się przerwać, dlatego że dzwonię przez telefon, ale nieważne. Jak widzicie, ta pułapka, przed nią nie można wyjść, dlatego że chyba że na creative, ale nieważne. Zajmujemy się, ktoś chyba a nie, po prostu ta. Teraz się zajmiemy tą. A to nieważne, to jest moje minigame. Jak widzicie, tu są sznurki. To jest taka nowa rzecz w tym. Nie mogę wam tego... O, takie coś. Tu jest taki sznurek string, on się nazywa. I teraz patrzcie. Idziemy tak jakby nigdy nic. Tam na koniec można postawić coś. Przepraszam, ale pies się dobija do drzwi. I na przykład sobie idziecie. Patrzę, o, nic nie ma. O, w dupę. Wpadłem do lawy. No i co w takim momencie zrobimy? Ja muszę wpisać skilla. No bo niestety, ale mi się nie udało. No bo niestety, ale nie mogłem wyjść. No dobra, to już będzie na tyle. Jeżeli odcinek się Wam podobał, to nie zapomnijcie subka, lajka albo komenta, bo chcę wiedzieć, jaka ta seria jest, czy jest fajna, czy jest głupia. Jeżeli Wam się podoba, to zapraszam do lajkowania i do subskrybowania. I na końcu zabijemy creepera. Albo nie, nie chce mi się. Dobra, na razie pa.